Jak wyglądają prośby SETERA o głaski? Tylko spójrz.
Już okej?
Okej, kobieto, jakie okej, głaskaj. Nie podśmiechuj się tam, ja to widzę. Ej, no co ty robisz? Nie odkładaj ręki, głaskaj. No, od razu lepiej, głaskaj, tak, o. Jezu, co za leniwe babsko mi się trafiło. Ej, kobieto, co przestałaś? Dalej, głaskaj mnie. Nie śmiej się, to nie jest śmieszne, że mnie nie głaskasz. To w ogóle nie jest śmieszne. Matka, głaskaj mnie. Na dwie ręce byś mogła, to by było fantastycznie. Tak, o. Co przestałaś? No ileż muszę to powtarzać, że masz mnie głaskać?
Jeszcze sobie pomrucz, nie? Na mnie. Pomrucz sobie na mnie, bo nie, bo nie głaszczę, tak? A teraz popatrzcie na aktora drugoplanowego. Najlepszy.
Psiumplu, napisz mi w komentarzu, czy mi się wydaje, czy ja mam naprawdę mega leniwą matkę. No bo nie wiem, czy wymienić ją na lepszy model, nowszy jakiś. A teraz daj łapę i podaj dalej.